Cześć, tu pan Marcepan i dzisiaj, no, przeczytam wam wierszyk. Smutny pan moknie na deszczu, smutny pan przegląda się w kałuży, choć sam okropnie duży jest. Parasol ma nieduży, mały, malutki, tyci wprost. Parasol lilipucik, więc pan na kwintę opuścił nos. I stoi, i się smuci, i wzdycha sobie smutny pan. Raz ciszej, a raz głośniej. I myśli, patrząc na ten deszcz. Po deszczu rośnie każdy grzyb. Wie o tym nawet mieszczuch, więc może mój parasol też urośnie mi po deszczu. No to był koniec wierszyka. No to pa. Subskrybujcie, trzymajcie się, cześć.